Cześć, witam na kanale infouprawa. Mam nawet sporo pytań o nasiona po terminie. Czy warto je wysiewać? Czy jeśli wzejdą, to będą dobrze rosły? W tym filmiku odpowiem na te pytania. Najlepiej oczywiście kupować nasiona z kilkuletnią datą przydatności. No, najlepiej to oczywiście mieć sporo własnych nasion, ale to już inna sprawa. Większość osób nie patrzy przy zakupie na datę przydatności, czy też kupuje nasiona w internecie, no i ciężko jest wtedy zobaczyć, do kiedy one są ważne. Czy można siać nasiona po terminie przydatności? Mamy różne nasiona, różnych firm. Niestety albo stety zebrane przez nas nasiona często dłużej zachowują zdolność kiełkowania niż te sklepowe. Oczywiście odpowiednio przechowywane załóżmy w chłodnym, suchym pomieszczeniu. No i może się też zdarzyć tak, że mamy, załóżmy ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nasiona mają termin przydatności do września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Powinno być jeszcze wszystko ok, ale mogą wzejść przykładowo w połowie ilości. Czasami jednak wschodzą wszystkie. I tu zaskoczę niektórych, bo na przykład pomidory dobrze wschodzą i nawet dobre kilka lat po terminie zwykle zachowują wysoką kiełkowalność. Jeśli więc masz nasiona po terminie, to możesz je i tak wysiać. Najwyżej po prostu wzejdzie mniej nasion. Ja zawsze i tak polecam wysiać więcej. Zawsze tak robię zresztą, bo załóżmy, no, potrzebujesz pięć rozsad danego warzywa. Zrób sobie dziesięć, piętnaście takich rozsad. Nawet jeśli piętnaście wyrośnie, a ty potrzebujesz pięć, to zawsze można wybrać sobie najładniejsze sadzonki, a zdarza się, że rosną jedna obok drugiej, a ta jedna jest widocznie ładniejsza od drugiej. Dobrym pomysłem jest też podkiełkowanie nasion, na przykład na stale wilgotnej ligninie, czy też za pomocą woreczków strunowych. W przypadku właśnie starszych nasion będzie to bardzo przydatne i nawet jeśli po wysiewie bezpośrednim, bez podkiełkowania Wam nic nie wzejdzie, to nie oznacza, że nasiona w stu procentach straciły już zdolność kiełkowania. I jest prawdopodobieństwo, że podczas podkiełkowania nam wzejdą. Na końcu tego filmiku, a więc za chwilę przypomnę Wam temat podkiełkowania nasion. Ważna informacja, że to, że nasiona są po terminie, to nie wpłynie na dalszy rozwój ro- rośliny. Po prostu nasiona mogą gorzej wykiełkować, a nawet wcale nie wykiełkować, ale jak już wykiełkują, to będą rosły tak samo jak nasiona mieszczące się w terminie przydatności, no czyli dobrze. Oczywiście wiele też zależy od nas, jak będziemy te rozsady pielęgnowali i tak dalej. Posłuchajcie zaraz o podkiełkowaniu, a ja już teraz dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do zakupu mojej książki infouprawa jak uprawiać warzywa, książki opisującej uprawę krok po kroku aż sześćdziesięciu czterech warzyw, już prawie, prawie dziesięć tysięcy zakupionych egzemplarzy. Pozdrawiam i posłuchajcie. A jak podkiełkować te nasiona? Już mówię. Na początek lejemy sobie Wodę, wodę letnią. Ja tutaj naleję zimną, tak żeby tutaj po prostu była dla przykładu. Mamy wodę, ta woda jest letnia. A więc mamy wodę. Aby podkiełkować nasze nasiona, potrzebujemy wodę, potrzebujemy nasion, które wrzucamy sobie, wrzucamy sobie do tej wody i moczymy je tak ze dwie godziny. Przejdę płynnie, bo ja już mam nasiona podkiełkowane, będę dalej kiełkował, ale przejdę sobie teraz płynnie, pokażę wszystko, jak wygląda od początku do końca. A więc mam taki woreczek strunowy. On mi się tutaj bardzo przyda. Przyda mi się również papier toaletowy. Papier toaletowy, czy jakiś papier ręcznikowy. Biorę sobie ten papier toaletowy, czy tam ręcznikowy. Yy, moczę sobie go. O, moczę sobie go troszeczkę. O. Wyciskam i mamy tak. Biorę sobie nasionko jedno. Jedno na jedną sztukę tutaj, pyk. Zawijamy tylko tak, czyli macie o tak. Robimy tak i tyle. I wkładamy do woreczka strunowego. Mamy taki woreczek strunowy, zapinamy go i gotowe. Wszystko potem dajemy do miejsca, które jest w miarę ciepłe, na przykład dekoder. Ja daję sobie obok grzejnika i po kilku dniach, nie wiem, dwóch, trzech, to to wszystko zależy od nasion i tak dalej. Zobaczymy sobie, czy tutaj coś wykiełkowało, bo czasem się zdarza, że nie, ale większość, większość się udaje. Spójrzmy sobie, o, o, mamy kiełek. No i co robimy dalej? Mamy sobie to nasionko podkiełkowane. Robimy dołek, o, i po prostu siejemy. Oczywiście ostrożnie, o, zasypujemy i gotowe. Bardzo ważna sprawa teraz, aby dbać o to, aby ta gleba była wilgotna. Nie możecie tego przesuszyć, ponieważ wtedy to Wam padnie. Niby to tak dziwnie brzmi, no nie mogę przesuszyć, jak przecież nigdy nie mogę, ale tutaj jest to szczególnie wrażliwe na suszę. Do momentu wschodów.